Witajcie. Ostatnio na moim fanpage'u na Facebooku poruszyłam temat quillingu. Niektóre osoby nie wiedziały, co to jest, więc dzisiaj chciałabym przedstawić dokładnie, na czym polega ta metoda. Quilling z angielskiego to znaczy nawijać na pióro lub rurkę, rurkować. Jest to technika z rodzaju papieroplastyki, służąca do tworzenia ozdób z wąskich kolorowych pasków papieru zawiniętych w kształt sprężyny spiralnej, tak jak tutaj mam, i odpowiednio uformowanych przez zagięcie zewnętrznych warstw papieru. Ok, więc będzie nam potrzebny papierowe paski papieru. Ja mam o grubości 3 mm. Można użyć grubszych, w zależności od tego, co chcemy stworzyć. Jak widzicie, tu mam różne kolory: niebieski, zielony, żółty, różowy, ciemniejsze. Takie paski można kupić gotowe na różnych aukcjach w internecie. Można je wyciąć samemu. Do wycięcia najlepiej używać jest linijki metalowej. Albo można również użyć niszczarki do papieru. Wtedy te paski wyjdą nam proste. Następną rzeczą jest taka igła do quillingu. Ja mam o taką. Jest ona tutaj na samym końcu przecięta. To przecięcie służy nam, żeby tutaj włożyć ten kawałek papieru i zawinąć. Jeżeli nie mamy takiej igły, możemy użyć na przykład naciętej wykałaczki albo wsówki, zwykłej wsówki do włosów, tak. Następnie linijka. Mam taką linijkę z różnymi średnicami kółek, zaczynając od najmniejszej do największej. Używając tej linijki będą nam zawsze wychodzić takie same kółka. Czyli jeżeli używamy dwunastki, to wkładamy sobie tutaj kółko do dwunastki i formujemy do średnicy 12.
Nożyczki, zwykłe nożyczki do przecinania papieru, klej, najlepiej taki, który po wyschnięciu robi się przeźroczysty. Również wykałaczka do nanoszenia kleju i jakiś talerzyk, gdzie ten klej będziemy mogli sobie odrobinę wycisnąć. Coś płaskiego do wyrównywania sprężynek. Można użyć na przykład takiego plastikowego pudełeczka. Bardzo dobrze się nadaje. Oraz jeżeli będziemy wykonywać jakieś kartki, możemy użyć przeróżnych ozdób. Pokażę Wam, jakie ja mam. To są... Tu mam akurat czerwone takie kryształki. Te ozdoby, których ja używam, one się nadają również do ozdobienia paznokci, więc to nie są jakieś specjalne kartki. Można ozdobić w sumie wszystkim, co się ma. A więc zaczynamy. Może sobie troszeczkę to uprzątnę. A, jeszcze zapomniałam wspomnieć o tablicy korkowej. Najlepiej jak będziemy przecinać nasze paski, robić to na tablicy korkowej, żeby nie robić go na blacie, gdyż nie chcemy, żeby nam się zniszczył. Więc odkładam sobie to na bok wszystko. Będę używać koloru może czarnego, żeby lepiej się odbijało na tym moim białym podkładzie. Zbiorę sobie czarne paski. Te paski, które ja mam tutaj, to jest około 20 cm, natomiast te długie to jest około 43 cm. Biorę sobie pasek. On jest długi, więc przecinam sobie go na pół. O, mam oto dwa paski. I tak, pierwszą podstawową figurą jest to zawinięty ślimaczek. Bardzo mocno. O, wkładam sobie końcówkę mojego paska tutaj do końca i zawijam. I tak powstaje nam taki ślimaczek.
Jeżeli chcemy, żeby właśnie on był taki bardzo ściśnięty, nakładamy odrobinę kleju na końcówkę, przytrzymujemy chwilę i mamy gotowy. Następnym elementem może być spirala. Jest to, poszerzamy ten nasz ślimaczek, który wcześniej zrobiliśmy. Ta spirala może być środek może być na samym środku, tak zwany spirala wycentrowana. Nakładam sobie odrobinę kleju na końcówkę i przytrzymuję chwilę. Tak powstaje nam spirala wycentrowana. O. Następnym elementem może być spirala. Możemy zrobić właśnie z tego samego elementu, ale ze środkiem przesunięty w dół, więc oczko nam powstaje takie. Czyli jak przesuniemy w dół, powstanie nam coś takiego. Kolejnym elementem może być serce. Czyli tak, biorę sobie pasek, zaznaczam sobie połówkę, czyli wiem, że tu jest połowa. O, zginam. I teraz zwijam do środka. Z jednej i z drugiej strony. Z jednej i z drugiej. Tak powstaje nam takie oto serce. Takie serce możemy również przekształcić w spiralę w literę V. Wystarczy to po prostu odwrócić zgięcie i powstaje nam coś takiego. Kolejny element to jest spirala o przeciwnych kierunkach.
Czyli przecinam sobie ten duży, długi pasek. Następnie z tego wyznaczam sobie połowę, mniej więcej, że zaznaczam palcem albo jakimś ołówkiem. Ja sobie tak lekko zegnę. I teraz tak. Jedną część wykręcamy w jedną stronę, żeby nam powstało coś takiego. Tak jak ja mam tutaj wcześniej przygotowane. Kręcamy w jedną stronę, natomiast drugi element w drugą. O, wychodzi nam coś takiego. Kolejny element jest to łezka. To są takiego rodzaju łezki. Czyli wywijam do samego końca. Nakładam trochę kleju na końcówkę. Ściskam. I teraz formuję łezkę. Tak nam powstaje łezka. Można zrobić również inną figurę, używając tej samej łezki co przed chwilą. Ściskam ten koniec, drugi i drugi również ściskam. I powstaje nam coś takiego, tak samo jak to mam z białej. Możemy również zrobić trójkąt, który wcześniej już tu przygotowałam. Na tej samej zasadzie zwijamy cały pasek i formujemy trójkąt.